Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Terraformers. Czerwona planeta czeka. My także czekaliśmy na pełną wersję i doczekaliśmy się, dlatego też nie przedłużając, cieszmy się tą rozgrywką i zobaczmy, co dzisiaj nam przyniesie Czerwona planeta. I zobaczymy, jakich nam decyzji przyjdzie realizować, jakie decyzje będziemy musieli tutaj faktycznie ogarnąć. Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Terraformers. Pełna wersja, pełna możliwości, pełna nieoczekiwanych zbiegów okoliczności i wydarzeń. Mam nadzieję, że tych tutaj nam nie braknie, więc nie przedłużając, zacznijmy nową rozgrywkę. Nie no, nową, kontynuujemy tą rozgrywkę, którą zaczęliśmy oczywiście i jest faktycznie dostępny. Zacznijmy naszą dalszą przygodę. Stanęliśmy na etapie, gdzie mamy podjąć decyzję, kto zajmie miejsce Gustawa, Mirzgana, Mir- Mirzona. W każdym razie mamy do wyboru osobę od robotyki. To byłoby nawet dla, dla nas spoko, bo robotyka. No, jesteśmy za tym, żeby faktycznie nasze miasta były tutaj rozwijane, ale, ale tutaj pojawiły się właśnie cenne uwagi. W końcu idziemy w steampunk, nasz przemysł, nasze spaliny i Henry Carnegie idealnie się wpasowuje w ten element, mianowicie spec od globalnego ocieplenia, jak go nazywają, na Ziemi przekleństwo, na Marsie błogosławieństwo. Jest dobrze, niech decyzja zapadła. Henry Carnegie jest naszym nowym dowódcą, naszym nowym specem od planety Mars. Dzięki niemu będziemy rozwijać tutaj tematy. I miejmy nadzieję, że wszystko tutaj pomyślnie pójdzie. Natomiast póki co port kosmiczny to jest cel na ten odcinek. Mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć, że port kosmiczny faktycznie tutaj uda nam się przyjąć. Dlatego też zrezygnujemy z produkcji chwilowo tego, tego, tego. Kosztem tego, że wszystko kieruje na energię, więc dostaniemy bonus. Mam nadzieję, że dostaniemy bonus dobry do energii. Eksplorujemy dalej te tereny, bo tutaj pamiętamy, że tutaj dosyć ciekawie się zapowiadało, jeżeli chodzi o krater, możliwości właśnie zbudowania w tym miejscu osady. W każdym mieście panują inne warunki bytowe, tak, komfort życia, to wszystko ogarniemy spokojnie, ale przede wszystkim dbamy o to, żeby raz, tutaj było zadowolenie, dwa, jak najwięcej punktów nam wskoczyło i trzy, żebyśmy naprawdę dobrze się tutaj bawili. Dobra, panie Carnegie, co ty masz? Import dwutlenku węgla. Wiecznie kopalnia, wybierz kopalnię, aby natychmiast wyprodukowane pięć ciepła, pięć atmosfery, ale poparcie automatycznie spada. No to, to ta zdolność według mnie słabo.
Ale ja tak sobie jeszcze rozejrzę się, tutaj możemy z jedynkę wystartować. Tutaj mamy dwójkę, tutaj mamy port kosmiczny z tego miejsca, tu mamy dwójkę, dwójkę, trójkę. I tak się zastanawiam, jakbyśmy wbili gdzieś tutaj tym portem. Ja myślę, jeżeli byśmy wbili z nim tu, to byśmy mieli dostęp do trytu, trytu. Tutaj jest widok na kanion, więc akurat tu byłoby słabo. Eee, patrzę, gdzie najwięcej energii nas kosztuje rozwój, poszukiwanie. To tak, właśnie, chcemy z drugiej strony też zaoszczędzić energię. Chcemy iść w kierunku dalszego działania, więc a, wiecie co, puśćmy może, jeżeli byśmy chcieli tutaj założyć kolejną osadę. Suchy lodowiec, raport z eksploracji, dostaliśmy coś, eksploracja atomowa. Uuu. Kosztem trzeciej trzy trytu zyskujemy dziesięć atmosfery, dziesięć ciepła. Ładnie. Na stałe podnosi poziom promieniowania w danej strefie klimatycznej o jeden. Podnosi globalny poziom promieniowania. Eksplozja atomowa. No to powiem wam szczerze, coś byłoby fajnie. Nie musimy mieć kontroli nad tym polem. O, sympatycznie, to wiecie co? A pójdźmy. To ciekaw jestem, promieniowanie w tym obszarze będzie w porządku? Zobaczymy. Twórca światów. Na powierzchni Marsa wybuchła pierwsza bomba atomowa. Choć stworzono ją, choć stworzono ją jako narzędzie masowej zagłady, nam posłużyła do szczytów cel, szczytnych celów. Tak potężna broń to idealne narzędzie do terraformowania. Promieniowanie będzie się utrzymywało w tym rejonie dość długo, a eksplozja zacznie przyspie- przyspieszać tak potrzebne ocieplenie klimatu czerwonej planety. Nie wolno jednak nadużywać tak niszczycielskiego w swej naturze środowiska. Stałem się życiem stwórcą światów. No i proszę bardzo, i mamy, mamy, dzięki temu faktycznie atmosfera ładnie się wytworzyła. W tej strefie klimatycznej miał miejsce wybuch atomowy, który na stałe podnosi poziom promieniowania o jeden. No i dobrze, dobrze, raczej dobrze, niedobrze, ciężko powiedzieć. Trzy punkty atmosfery, pięć poparcia, więc co, odpalmy to. Ściągamy z planety Ziemia na nadmiar dwutlenku węgla. Mam nadzieję, że to akurat dobrze nam zaprocentuje, a póki co, no cóż, trzeba inwestować, trzeba inwestować w ten port kosmiczny. Kurczę, kusi mnie to, żeby faktycznie gdzieś go tutaj wcisnąć. Kolejne plany możemy tutaj rozwijać, kolejne zasoby, wiatro, wiatraki, ekologiczne domy i tym podobne, ale na razie wszystkiego rezygnujemy. Kosztem dalszym wsparcie zasobów, azotany, krzemiany, tryt. Yy, krzemiany, pójdźmy w krzemiany i mamy importuj z Merkurego. dziewięć energii, dziewięć tytan, dostajemy dwa tryt naturę. Fajnie. Dodatkowo szpital albo centrum robotów. Robotów to mamy chyba już dwa centra. Spróbujmy to. Ciekawy jestem tego rozwoju, bo ewentualnie będziemy mogli zainwestować. Tak, pierwszy projekt kosmiczny, spoko. Natomiast bardzo mnie interesuje, żebyśmy mogli w tym terenie dalej eksplorować, dalej budować. Poszukiwanie złóż, dwa energii zużymy, zużyjemy. Ale ten port kosmiczny, kurczę, jakby go gdzieś tutaj wcisnąć. Tak, tylko patrzę, gdzie byłoby idealne warunki. O, tutaj mamy handel.
Tutaj jeżeli byśmy mieli kopalnię, tutaj byśmy mieli tryt. Z drugiej strony tu mamy woda. Jakby to lądowisko zamienić, to tylko, że tu w piaskowiec nic dostanie, nie dostaniemy z tego piaskowca w tym miejscu. Ach, kusi, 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 możliwości jest kilka. Ale spróbujemy jednak pójść w tym kierunku. Więc wybieramy skaliste równiny, raport z eksploracji, jako ok okiem sięgnąć równie. Równinę pokrywają czerwone skały. Wystarczająco trochę wyrównać i może być idealnym lokalizacją na jakiś duży budynek. Przeczytany trzy tytuł, super, fajnie, pozyskaliśmy co chcieliśmy, ale nic tutaj z zasobów. Powiem szczerze, ubogo, ubogo zasoby, nie podoba mi się aż tak. Mamy centrum rozwoju, włącznie w mieście, jeden do liczby badanych projektów w każdej turze, plus dwa do liczby rezerwowanych projektów w każdej turze. Fajnie. Fabrykę tlenu, to byśmy chcieli postawić także, więc zabieramy to. Na razie skupmy się na tym faktycznie, żeby coś tutaj zacząć dobrze handlować. Tutaj byśmy dostęp mieli do produkcji wody, jeżeli byśmy postawili tu. Jeżeli byśmy postawili w tym miejscu, to tak naprawdę nie wiemy, co tu są za zasoby, nie ma nic. Jeżeli byśmy dostali tu, to trytu byśmy mieli nadprodukcję. Póki co z miastem, no wiecie co, spróbuję w tym lokacji postawić. Warstwa wodonośna. No to jest to jakaś koncepcja, więc chyba tak zrobię. Zwłaszcza, że już mamy tą koncepcję, żeby zbudować tutaj i tylko nam energii brakuje. I postawimy tutaj sobie port kosmiczny. Eee, kopalnia. To teraz tak, póki co muszę też te punkty zaliczyć. Dobrze. Warstwa wodonośna to byłoby super, wodę byśmy mogli wyciągać stąd, no ale to jest wszystko kosztuje, tak? Póki co wstrzymajmy się z tym. Na razie może robotów to nie chcę stawiać. Laboratorium daje nam punkty. Fabryka tlenu daje nam jednostce, zapewnia jedna atmosfera natura plus jeden tlen naturę. Byłoby super. Centrum kohabitacji, to bym chciał bardzo postawić. Robotyki, robotyka i tym podobne. Komfort życia. Ja mógłbym to postawić w sumie tą centrum w tym miejscu. Niech będzie, proszę, już mieszkańcy się pojawili. Zarówno robotyka, jak i inne zabawy. Idealnie, jak dla mnie, idealnie. E, czy coś stąd więcej? Na razie nic. Czekamy na dziesięć energii, czyli przyrost. No troszkę musimy popracować nad tą energią. Lecimy dalej. Sztuczna bakteria znowu. Tutaj musimy mieć jeden tlen. Minimalne wymagania. Jeżeli jest miasto, to dostajemy bonus. A tu już mamy lasy tundrowe. Ładnie. Rośliny lądowe, cztery prestiż, cztery poparcia natury, jeśli w strefie klimatycznej jest miasto. I jeden poziom padów.
Mhm, dwa prestiż, siedem natury, jedna nauka, natu-, nauka naturę. Zrobimy tak. W tym kierunku. I co my tu mamy? Centrum kohabitacji, laboratorium hodowli mięsa. No tu mamy trzy do populacji i jeden do roślinności. Stacja rezonansowa. Przylegające budynki produkujące energię wytwarzają jednostki energii naturę. Ale w mieście nie produkujemy energii, więc to spada. To jako tako. E, laboratorium hodowli mięsa. Populacja, popu-, popularność, tak? No to to byłoby spoko. Zapewnia trzy na poparcie naturę, jeden do żywności naturę. No to to jest spoko. Postawimy to w takim razie tu. I już. Zadowolenie. siedemnaście punktów, ładnie, ładny przyrost. Według mnie bardzo zadowalający przyrost. E, tylko tak jak mówię, energia, energia, jeszcze raz energia. Za chwilę to będzie. Umożliwia plus dwa szlaki handlowe, czyli dwa szlaki handlowe tylko to nam to umożliwia. Wyłącznie na polach na planecie. Hmm. A nie, przepraszam, to. Łącznie przylegające do siebie miasta z kos-, kosmosem, komfort życia przylegające kos-, kopalni dysponują dodatkowym szlakiem handlowym. No dobra, czyli mam nadzieję, że dobrze to rozkminiam. Dobrze to analizuję, zobaczymy. Natomiast tutaj jeszcze chcę badać te tereny. Jaskinia lawowa, to idealnie pod naszą dalszą zabudowę w tym miejscu. A my pozyskamy import dwutlenku węgla. W końcu dbamy o to, tak, żeby to ściągać masowo. Więc koniec tury. Kolejna. I mamy kolejny projekt, satelity eksploracyjne, kolejny, fajnie. Warstwo, warsztat dóbr luksusowych, <laughs> haha, popularność. Centrum sensorobotyczne. W każdym miejscu można użyć tylko tego projektu raz. Satelity. Eksploracja czasu do tej stacji stałej wnosi trzy tury. osiem nauki, osiem krzemiany. Wiecie co? Dobrze. Ja to, ja to zainwestuję. Tylko musimy tutaj przeładować. Energię teraz ściągamy z punktów nauki. Przepraszam, ja chcę tu zainwestować w to. To ściągamy, więc raz, dwa, trzy. Aha, to jest max, jaki dajemy, dostaliśmy. Czyli możemy jeszcze eksportować. Tak. Czekajcie, teraz mogę? Nie mogę teraz? Teraz? A, teraz mogę, dobra. Czyli mamy trzy. To jest max, jaki mogę wyciągnąć na chwilę obecną. Ale spokojnie, teraz stawiamy port kosmiczny. Super. Port kosmiczny postawiony. Dzięki temu tutaj oczywiście nasza strefa życia, yy, serduszko, tak, urosło. Komfort życia w mieście jak najbardziej. To nam właśnie jest potrzebne. A jeżeli ja to teraz zbuduję tu, kopalnię, więc postawimy tu, kopalnia i mamy kolejne punkty dzięki temu. Więc tutaj wysyłamy kolejne pięć. Maksymalnie teraz wysyłamy. Jakbym tutaj udało mi się podpiąć pod to, to braknie nam trzy punkty energii, żeby cokolwiek tu zadziałać. Trzy punkty energii kontra to. To wiecie co? To zmniejszmy tą ilość.
Tak, i tutaj dajmy sobie trzy punkty energii powinno zadziałać, bo ja chcę jeszcze się podpiąć może pod wodę? Albo nie, w sumie pod to. Złoże trytu. Jeżeli dobrze rozkminiam, to teraz będę miał faktycznie dobry deal. Prawda? Liczę na to, że będzie. Mm, a i tak tutaj eksploracja dalsza. Aha, tylko punktów energii nie mamy, więc pozyskujemy zasoby. Import dwutlenku węgla. Jak najbardziej tak. Tu mamy laboratorium. Zostanie polis laboratorium jak najbardziej według mnie postawimy. Nie będziemy tutaj komplikować sobie życia. Żeby punkty badań wzrastały cały czas. Wybrany punkt kosmiczny to do zagarnięcia. Teraz tylko co? Co tu jest? A, coś jest nie halo. Poczekajcie, na handlu. Zmniejsz import lub zwiększ eksport. Zwiększ eksport. Mogę jeszcze zwiększyć eksport? Ok, teraz będzie w tip-top. No. Punkty, chyba że punktów to ja bym żywności raczej się pozbył. O, jest w porządku. I teraz ruszamy dalej. Poziom temperatury wzrasta. Naukowcy ogłosili, że twoje starania przyniosły owoce. Poziom temperatury przekroczył granicę kolejnego etapu prac nad uzdatnieniem Marsa do życia. Środowisko czerwonej planety staje się coraz przyjaźniejsze dla ludzi i umożliwia introdukcję niektórych organizmów. Mieszkańcy kolonii są zachwyceni. sto do poparcia plus jeden we wszystkich strefach klimatycznych i zacnie. I co tu mamy? L P P T. Mhm. Dostajemy punkty nauki za krzemiany. Mamy woda z ex, Exceneriusa za osiem trytu dwadzieścia morza. O, ładnie. Centrum rozwoju. Łączy w mieście. jeden do liczby badań. Za dwadzieścia nauki. Jesteśmy w stanie to zrobić, prawda? To ja to sobie wybiorę. Energii nie chcę teraz używać, bo chcę teraz zbudować... No ja wiem, że minus jeden, ale zdaję sobie sprawę, ale nadal pięć plus dwa wskakuje nam właśnie z tego portu. Więc jak najbardziej. I tak, energię zostawiam, bo jeszcze może bym to podpiął. Wydobycie, nie, kopalnia, to jest tytan potrzebny w tym miejscu. Póki co spokojnie. Fabryka tlenu. W Steamlandzie sądzę, że można zabudować. Steamland dodatkowo jeszcze przysparza tlen. No i ładnie, terraformacja, słuchajcie, pełną gębą. Nawet nie myślałem, że w tak szybkim etapie jesteśmy w stanie to zrobić. No ale to wiadomo, to jest początek, tak? Jeżeli dobrze pójdzie, to ten przebieg będzie bardzo szybki. A my później damy sobie mega trudne wyzwanie, żeby wbić, nie wiem, na przykład... Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie nie będę się na razie w to rozwijał. Tutaj minus z tego pięć, ale ja bym właśnie ten punkt tutaj jeszcze puścił, bo dzięki temu dostajemy dojście do wody, ale potrzeba trzy energii, trzy tytanu. dwa na osiem to jest na razie, więc wiecie co, na razie zrezygnujemy z tego. Tymczasowo. Jest tak. Yy, rzućmy tytanu.
Eksport jest pięć, dobrze, i tu jest pięć. Dzięki dostajemy tego trzy. Aha, tylko potrzebujemy trzy, więc w sumie nie ma pięć, cztery, trzy, dwa. To jest jeden i reszta energii. I będzie na tip-top. Dzięki temu to dostaniemy, a później skupimy się na tych projektach właściwych. Jest dalej terraformacja. No i idę w tą terraformację, bo tu energii szkoda by nam było. Zwłaszcza, że tej energii tutaj de facto nie mogę zużyć. Może gdzieś tutaj. Nie. A nie, mogę tutaj. O, jeszcze tutaj dwadzieścia cztery poparcia, trzy ty-, tytan, trzy tryt. No to w sumie energii tytanu już nie potrzebujemy. Stąd więcej energii potrzebujemy. W sumie trzy jednostki. Eee, dajmy tutaj więcej. Nie mogę. O, stąd muszę zabrać. Dobra. Stąd jeszcze zabierzemy i będzie jeden do jednego. Trzy jednostki. Powinno styknąć. Dobra. To co, gotowi dalej? Lecimy. Rosnące oczekiwania, minus, po, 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 minus dziesięć przyrostu poparcia. Ok. Najważniejsze udogodnienia są coraz powszechniejsze dostępne. Wraz z poprawą warunków życia rosną też oczekiwania ludzi. Tak, to idą niepamięć, ciepłe, wszystko mamy. I co my tu mamy? Orbitalne panele fotowoltaiczne, trzy energii naturę. O tak, o tak, to ja z chęcią zainwestowałbym w to. Zwłaszcza, że to jest dla nas ogromny potencjał. No i prom kosmiczny. Zobaczymy, czy mój pomysł zda egzamin. pięć plus dwa teraz mam. Kopalnia. pięć plus trzy. Czyli tak, prom kosmiczny ma ogromny potencjał. Tu niestety wieży widowiskowej niepodobne pod to, szkoda, bo bym miał wtedy już cztery, no ale tak, takie życie, tak? Natomiast teraz możemy się skupić na tym, żeby satelity odpalić kolejne. Więc energię zmieniamy do zera. Teraz tak, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli tu i resztę lecimy, wciskamy tu. I już jest komplet, jak widzicie. Tym szlakiem handlowym można eksportować tylko zero, zero A. Nie wiem, czy tutaj faktycznie jest eksport. Okej. Ale czy pytanie, czy ja już teraz jestem na tip-top? Nie, poczekajcie. Bo tak, tutaj mam stąd raz, dwa, stąd mam raz i teraz mogę, a tutaj mogę to inwestować i mogę badania. Nie, choć tutaj bardziej woda. Czyli eksportuję wodę, ale mogę pozyskać na przykład krzem.
Mhm, mhm, mhm. Tu mam eksport, ale ja chcę import. Dobra, energię wrzucimy i teraz jest super, bo właśnie z tego tytułu teraz widzę jest nowość w stosunku do tego, co grywaliśmy wcześniej. Mamy faktycznie, że eksportujemy wodę, to jest domek i eksportujemy dwa razy tryt, też mamy dwa domki, dzięki temu mamy większe możliwości tutaj. Dobra, czyli to mamy załatwione, to mi się podoba, natomiast my pójdziemy dalej w satelitę i badamy te tereny, które tutaj chcemy. Eee, no właśnie, tylko pytanie, czy chcemy tu, czy chcemy tu. Nie, dobra, już wiecie co, zbadajmy ten teren, bo bardzo długo mi to czekało. Wydma z czarnego piasku, raport z eksploracji, pięć nauki, trzy azotany, zgarnęliśmy zasoby. Zmień na krzemiany, super. No, ale tutaj mamy wydobycie czarnego piasku, możemy wydobywać za energię. Ale póki co, póki co, korzystamy z jego możliwości dalej. Dwutlenek węgla, słuchajcie, takim sposobem cały dwutlenek węgla z planety Ziemia ściągniemy tutaj, na Marsa i naprawdę podbijemy sobie statystyki. Temperatura już nam ładnie wzrasta, tlen, atmosfera już się robi pierwszy poziom. Kto wie, jak szybko nam się tutaj uda ogarnąć. Liczę na to, że bardzo szybko, tak? A tutaj mamy tak, hotel kosmiczny, cenu robotów, bakterie. Robotyka, nic z tych rzeczy na chwilę obecną. Brak wolnych miejsc na projekty kosmiczne. Punkty badań zgarniamy z tego tytułu. Tu już mamy, więc teraz trzeba by tu zwiększyć. pięć, sześć, siedem. Jakbym to zrobił, aha, bo nie mogę, bo to muszę tu tak skierować. Dobra. Tu już nic więcej nie wyciągnę. Na razie jest tip-top. jeden do jednego. Potrzeba nam natomiast tytanu do budowy i energii do dalszego działania. Może byśmy teraz coś pojeździli po okolicy. Tu jest jeden punkt. O, super. Jaskinia lawowa. Kurczę, teraz tych jaskiń lawowych się nam namnożyło niesamowicie dużo. Jak widzicie. Kwantowe centrum danych. Super. Dwa nauki na turę. Tlen i mamy centrum badawcze. Mhm, mhm, ale na chwilę obecną nie stać nas na nic, więc na razie musimy sobie ze wszystkiego zrezygnować. Hmm, czy coś chcemy tutaj w tych terenach? siedem na osiem, czyli zaraz satelity eksploracyjne będą postawione, więc wciskamy teraz ma mega, mega dużo w energię. Chcemy dużo energii produkować. To jest zdecydowanie tak. Import y, trytu z Merkurego. Tryt to spokojnie ogarniemy. Ale chciałbym tutaj pięć, to jest max. No więcej nie wyciągnę. Teraz tak, eksploracja dalsza tutaj. Trzy punkty, trzy punkty.
Mamy dwa punkty. Nie. Dwutlenek węgla. Cały czas. Ciepła atmosfera. Ciepła atmosfera, ciepła atmosfera, cały czas. <laughs> Teraz atmosfera nam wbije nawet na kolejny poziom. To byłoby super. I tak, co my tu mamy? Fabryka żywności. Poparcie natura, żywność natura słabe. Termogenerator trytowy ok. I moduł mieszkalny. Powiem szczerze, wszystko out. I my odpalamy satelity. Czy już mamy dwie satelity? Projekt kosmiczny właśnie. Pierwszy projekt kosmiczny został zakończony. Mega. Dajmy teraz tu. Oj, tutaj mamy za dużo. To za wykrzyknik. Tak, nie, niezbędne podstawy mamy. Tak, poniżej zero, komfort życia. Wszyscy jesteście bardzo ciekawi, jak daleko zejdziesz. Powodzenia. Czyli już samouczek się skończył właśnie w tym momencie. Dobrze, dobrze, o to nam chodziło. Tylko tak, dlaczego tutaj... A, bo my nie mamy tego zasobu. Dobra, rozumiem. Musimy ty pozyskać więcej tutaj zasobów. Energię out. Teraz musimy produkcję krzemianów ruszyć, bo nie zbudujemy orbitalnego paneli, słona-, paneli słonecznych. To byłoby bardzo źle. Choć sądzę, że tak patrząc po produkcji jedzenia, możemy to eksportować? Nie, to jest max. Tutaj zwiększymy. Super. Bo my nie chcemy tego eksportować, ale musimy, bo to jest tutaj. Dobra. Dwie satelity, słuchajcie, do dyspozycji mamy dwie satelity, co nas bardzo w dobrej sytuacji ustawia, bo teraz możemy zeksplorować tutaj, tylko tak, co, jakie zasoby nam są potrzebne? Krzemiany, krzemiany przede wszystkim, więc szukamy pól z krzemianami. Fajnie by było, gdyby ktoś tutaj namierzyło krzemianami. Tutaj mam krzemiany. Równiny, trzy krzemiany, dobrze, dwadzieścia dwa popularności, poparcia, przepraszam, ciągle ta popularność. I tutaj duże złoże krzemianów. Cztery krzemiany. I dziesięć żywności jeszcze. Ekstra, super. Wietrzenie kopalni, super, fajnie, ciepło, atmosfera, super. Ale minus dwadzieścia pięć do poparcia. Ja tego nie chcę bardzo wpływać. Według mnie to jest w, sum, w sumie jest w porządku. Dbamy o to. Wietrzenie kopalni, ciepło i atmosfera plus pięć. Dobra, odpalamy zdolność, bo już chyba się twoja kadencja kończy, co? W sumie zapomniałem, kiedy te kadencja. No, to przytrafiłem. Okno przywódcy, twoja Carnegie kadencja się skończyła, dzięki. Globalne ocieplenie w końcu się do czegoś przydało. I teraz mamy nową. Asheya Kati, specjalizacja recykling. Asheya pozwala na świat na zamrożenie niskiej rodzina i ona ma oczyszczenie ścieków yy, darmowa, zamiana trzy krzemiana na dziesięć tytanu, tylko że tytanu mamy od groma, a krzemiana wcale.
Usunięcie skały zapewni jeden tytan. No, takie. Naila Batolbek. Dyplomacja. Dyplomacja, miasto roku. Wybierz miasto, ponownie uzyskasz z niego poparcie. Każde miasto może udzielić w ten sam, sam sposób, tylko poparcie tylko raz na przywódcę. Ambasada darmowa, dam, darmowa struktura. Dwa poparcia za każdy szlak handlowy tego miasta, oprócz szlaków z przylegających kopalń. Oho, ładnie, mamy to akurat. Premia do handlu, co trzy ustawione szlak handlowy zwiększa ich liczbę o jeden. Ha, dobra, to już wiemy. Dziękujemy, bierzemy. Mam nadzieję, że ten epizod wam przypadł do gustu. Podzieliłem go po prostu na dwa. Na dwa mniejsze, bo godzinny film chyba nikomu by nie przypadł do gustu. Mam nadzieję, że, że się nie pogniewacie. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć już, co będzie w kolejnym, jak będzie nasza nowa przywódczyni się sprawdzać, to zapraszam was do Terraformers. Pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!